Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wykaż, że i mamy podpunkt A. I tu mamy logarytm do potęgi drugiej. Ok, nie mamy na to żadnych wzorów, tutaj to też trudno wyliczyć. Dlatego zaczniemy od końca, bo powiem Wam po prostu, jak to policzyć. Zwróćcie uwagę na to, że tu jest jakieś a do potęgi drugiej, tu też jest logarytm do potęgi drugiej, czyli to jest b do potęgi drugiej. A to musimy doprowadzić do dwa a b, czyli mamy wzór skróconego mnożenia. To przepisujemy. Tutaj wyszedłby nam pierwiastek, więc tego nie tykamy. To zamieniamy na, na dwa do drugiej. Resztę przepisujemy. Teraz tutaj działa nam wzór na logarytmy, czyli wyrzucamy to z przodu. Patrzcie, to jest nasze a kwadrat, tak? Tu jest dwa, to jest a, to jest b, a to jest b kwadrat. Więc zapisujemy to już w takiej postaci, że mamy logarytm z sześciu, z dwóch, bo to jest nasze a, dodać logarytm z sześciu z trzech, bo to jest nasze b, do potęgi drugiej, prawda? Tu już działa nam w nawiasie wzór na logarytmy, tak? Czyli mamy dodawanie, czyli będziemy to i to ze sobą wymnażać. Logarytm sześć, dwa razy trzy to sześć do potęgi drugiej, czyli sześć do której potęgi daje nam sześć? Do pierwszej, do potęgi drugiej, czyli jeden. Zgadza się? Zgadza się. Lewa strona równa się prawej stronie. Tu robimy dokładnie tak samo. Tylko że z tego będziemy teraz dawać do potęgi drugiej.
Tutaj wyciągamy tą dwójkę, która idzie przed całość tego mnożenia. Tak samo jak było wcześniej, dajemy teraz to sobie, tylko uwaga, tu jest minus. Czyli mamy a, zatem logarytm z pięciu z dziesięciu odjąć do potęgi drugiej. Gdy mamy odejmowanie, to dzielimy. dziesięć dzielone na dwa to pięć do potęgi drugiej i to znów pięć do której potęgi to pięć, no do potęgi pierwszej i do potęgi drugiej jeden. Lewa równa się prawej. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.